Ostatni odcinek o akcjach, które przeszły do żużlowej historii, przyjął się jak na razie najlepiej na moim kanale, więc dzisiaj ruszamy z serią najlepszych biegów danych zawodników w ich dotychczasowej karierze. W pierwszym odcinku weźmiemy sobie pod lupę naszego mistrza Tomasza Golloba. A o kim będą kolejne filmy? To już zależy od Was, dlatego wbijajcie na Twittera Strefa Żużla, gdzie będą pojawiały się ankiety dotyczące kanału, ale także różnego rodzaju statystyki i tego typu rzeczy. Zachęcam do obserwowania. Tymczasem taśma w górę i zaczynajmy. Tomasz Gollob wizyty na torze we Wrocławiu w sezonie tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym może podzielić na lepsze i niestety gorsze. My dzisiaj przypomnimy sobie te zwycięskie chwile, a dokładniej bieg finałowy cyklu Grand Prix, w którym stoczył on niezapomniany pojedynek z Jimmym Nilsenem. Szwed prowadził wyścig od startu, no chciałoby się powiedzieć do mety, ale Tomek nie mógł na to pozwolić. Przez trzy kółka Polak szukał prędkości po wrocławskim owalu, aż do okrążenia ostatniego, gdzie szeroko napędził się na pierwszym łuku, żeby w drugi wejść piką na pełnym gazie. Siła odśrodkowa wyrzuciła go bardzo szeroko, co ostatecznie jeszcze mu pomogło, ponieważ odbił się tylnym kołem od wtedy jeszcze drewnianej bandy w szczycie łuku i fantastyczną przecinką wyprzedził swojego rywala na samej mecie.
Jeszcze dwa okrążenia pozostały Tomaszowi Gollobowi do końca tego wielkiego finału. Rozpędza się po zewnętrznej, ale niełatwo jest dopaść Jimmy'ego Nilsena. Teraz znów się zbliżył, ależ ostre wejście w wiraż po zewnętrznej Tomasza Golloba. Czy już teraz poszerza wyjście z wirażu Jimmy Nilsen? Broni się wspaniale. No nie wiem, nie wiem, czy poradzi sobie Tomasz Gollob. Bierzmy do końca teraz, jest już bliziutko, jeszcze troszeczkę i być może da radę, ależ się rozpędzi Tomasz Gollob po zewnętrznej. Wejście, kapitalny manewr, fantastyczny, wspaniały, troszkę chyba za szeroko, nie da rady, może jednak teraz i Tomasz Gollob jest! Proszę Państwa, coś niesamowitego, ależ to była jazda, jest zwycięstwo Tomasza Golloba, no w lepszym stylu nie mogliśmy sobie chyba tego wymarzyć.
No to teraz przenosimy się w czasie aż o siedemnaście lat, do meczu G K M Grudziądz ze Spartą Wrocław. Bohater tego odcinka w biegu jedenastym musiał zawalczyć z Tajem Woffindenem i Wacławem Milikiem, którzy od pierwszego okrążenia wyszli na prowadzenie i ustawili się w parę wydawałoby się nie do przejścia. I rzeczywiście tak było, bo Tomasz Gollob krążący po samej bandzie nie mógł wyprzedzić chociażby jednego z wrocławskich zawodników, aż do ostatniego łuku, gdzie zmienił on swoją taktykę i przyciął do krawężnika, zupełnie zaskakując obydwu żużlowców Sparty.
Pieczołowitością, bardzo szeroko tam pod bandą szalejący Tomasz Gollob. No i popatrzmy, niewiele brakowało, a już objąłby prowadzenie. Jeszcze tam jakby napominał swojego kolegę Woffinden, by był czujny, by nie pozwolił przedzierać się tamtędy po obrzeżach toru Tomaszowi Gollobowi i w tej chwili wyciągnęli jakby wnioski. Przyblokowany Tomasz Gollob, ale nie daje za wygraną. Fantastycznie walczy, ciągle naciska, ciągle nęka swoich rywali, próbuje tu objechać przynajmniej jednego z żużlowców Betardu Sparty Wrocław. Publiczność na stojąco ogląda finisz tego biegu. Jeszcze jeden atak Golloba! Nieprawdopodobna historia!
Fenomenalnie Tomasz Gollob, jak za swoich cudownych lat, pokazał teraz, że potrafi połykać rywali i to dubeltowo. Nieprawdopodobny atak, samo zwieńczenie czwartego okrążenia i to jest, proszę Państwa, ta ikona polskiego speedwaya.
Nasz mistrz chyba upodobał sobie wyścigi jedenaste na torze w Grudziądzu, ponieważ rok wcześniej również zrobił on niesamowite show, tym razem w meczu ze Stalą Gorzów i chyba nie przesadzę, jeśli powiem, że był to jeden z najlepszych wyścigów tamtej dekady. Zresztą mój komentarz jest tu raczej zbędny, zobaczcie sami.
Gonić rywali, chyba udało się już z Żagarem. Teraz pora na jakąś mistrzowską akcję, na atak na Kasprzaka. Jakbym słyszał Zenka, wjedź tam na górkę i potem szybko rozpędzisz się na dół. I tak Krzysztof właśnie, właśnie robi szeroko pod płotem, samym szuka przyczepności. Krzysztof Kasprzak jeszcze założył Tomka, wykantowało bokiem, jechał ten motocykl chwilę, ale zdążył jeszcze zakryć krawężnik, żeby obronić się przed atakiem Mateja Żagara ze Słowenii. Kolejny świetny wyścig, szachy na torze w Grudziądzu. Gol! Przed Kasprzakiem już, ale się przyczaił. Wyszedł z małej, a teraz Kasprzak pognębiony, a Żagar jest na prowadzeniu. Gollob chodzi po małej. Co teraz zrobił? Kasprzak znowu odzyskuje prowadzenie. Gollob! Ależ wyścig! Ależ historia! Proszę Państwa, nikt, nikt dawno nie widział takiego wyścigu w naszej P G E Ekstra Lidze.